Siemaneczko, widzowie, witajcie na moim kanale, a dzisiaj part y, dwa z wyjazdu do bogatej cioci. Więc nie przedłużając, zaczynajmy. Okej, chodźcie. Ym, widzę, że nawet zwierzaki wzięliście ze sobą. Ym, dobra, w sumie my też wzięliśmy Bobika. Ym, tutaj nic nie mamy. Za niedługo się tutaj pojawią jakieś rzeczy, bo my jesteśmy po przeprowadzce jakby, ale no musimy znowu zrobić remont, bo tutaj y, pewne rzeczy trzeba pozmieniać. <clears throat> Jakby tutaj to piętro y, pierwsze, drugie i trzecie będzie niedostępne, bo będzie po prostu tutaj remontowane, y, więc no i idziemy. Bierzcie tę piłkę i dobra. Idziemy. Cztery godziny później. Dobra, to tutaj, ale to jest duże, no. <clears throat> A patrz, mama, przyszli już. Cześć, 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 siostra. Yy, dzień dobry. Cześć, cześć. Cześć, dziewczyny! No, cześć. Cześć! Siema. Cześć. Hejka, no hej. Dobrze, dobrze. E, <clears throat> wy macie na samej górze w pokoju gościnnym. Wy macie razem z, razem pokój. I wy macie razem. A my mamy tutaj. O. Dobra, chodźcie. Pokażę wam, jak tutaj to wszystko wygląda, bo chyba dawno się nie widzieliśmy, więc może nie wiecie, jak tu jest. Um, zejdź ze mnie, proszę. E, <clears throat> do szkoły chodzicie? E, do swojej będziecie chodzić, tak czy siak? Tak, tak. Okej, no to tutaj mamy e, <clears throat> e, e, kuchnia, salon i jadalnię. I na kolejnych piętrach są już pokoje, więc jedźcie do góry i e, weźcie sobie tam swoje pokoje. My tutaj zostaniemy na tym piętrze. Weźcie sobie tam pokoje, zobaczcie, jak wam się podobają, a my idziemy robić jedzenie. Jedziemy. A, na tym piętrze są nasze? Tak, tutaj są wasze. Chodźcie, pokażę wam mój pokój. To my idziemy na jeszcze jedno piętro. <clears throat> Dobra. Chodź, pokażę ci mój pokój.
O, fajne. Mm, niezbyt. A gdzie masz biurko? Ech, właśnie w tym problem. Właśnie w tym problem, że rodzice mi zabrali biurko, bo chcieli mi dać ładniejsze jakieś biurko takie, wiesz, jak dla nas. Fajnie być bogatym? Niezbyt. Inni w szkole cię inni wytykają palcami i mówią, że ty jesteś taka, ktoś jest inny i nie fajnie być bogatym, bo trudno się z kimś zaprzyjaźnić. Co? Zawsze myślałam, że bogatszym jest łatwiej się z kimś zaprzyjaźnić. Nie, właśnie jest trudniej się zaprzyjaźnić. Przynajmniej u mnie tak jest. Chyba że mnie po prostu nie lubią. Nie, no nie przejmuj się. Tak zawsze było z ludźmi. Masz rację. Które moje łóżko? To jest moje. No, jakby ten. Okej, a tutaj w kotełku. E, gdzie, która moja szafa? To będzie twoja szafa. Okej? Okej. Okay. <clears throat> Przebierz się, bo moi rodzice zaraz będą krzyczeć, że nie jesteś ubrana jak ten. Spoko, spoko. <clears throat> Mam taką o, elegancką sukienkę. Może być? Tak, może być. Rozwieszę takie ubranie. Ty w tym mundurku idziesz do szkoły? E, tylko jak są e, jakieś takie ważne rzeczy. Wiesz, jak... E, <clears throat> nie zawsze. Bo tylko jak są takie ważne po prostu rzeczy. Jakieś ten na przykład jak jakieś było zebranie takie, musiały przyjść dzieci, no to wtedy akurat to ubierałam. Tak to nie ubieram tego do szkoły, chociaż czasami ubiorę, no bo wiesz, czasami ten... Mnie rodzice by w tym nie puścili do szkoły. Ach, wiem, wiem. Ty masz inaczej niż ja. Dobra, to co robimy? O, tu masz laptopa. No tak. Dlatego wziąłem to pudełko. Daj tam na balkon to pudełko. Dobra. To wsadzę jeszcze to. A, to twój plecak do szkoły? Tak, mój plecak. Okej, um, <clears throat> no to, no to co? Idziemy ten? Chodźmy do twoich rodziców się zapytać, czy dadzą ci biurko. Dobra. Chodźcie, chodźcie. Tutaj proszę, a tutaj weźmie, bo ja tylko już nie śpię na razie. A wy macie takie karteczki? Tak, jak idziemy spać, to żeby rodzice wiedzieli. A, fajnie. No niezbyt. Okej, to tak wygląda tutaj. Ale masz fajnie. O, ale fajne, kto na tym śpi? Ja na tym śpię. A tutaj śpią goście, jak do mnie przychodzą. A, to spoko.
Masz fajny pokój. E, gdzie możemy dać swoje rzeczy, bo ogólnie ten... E, to jest moja szafa. Tutaj możecie sobie dać rzeczy. Okej, dzięki. Wyjmij, mamy, wyjmij tego psa. Dobra. I tu będzie moje. <clears throat> Tu będzie moje. Dobra. E, na samym dole damy... Okej. Masz tu, piesku, poduszeczkę. I lama, masz poduszkę. Dobra. O, to wasze konsole. Y, tak, tak, tak. Dobra. <clears throat> Te najładniejsze dla ciebie ubrania powiesimy tylko. Okej, ja śpię z tym miśkiem i z tym. A ty śpisz z jakimiś miśkami? Tak, zaraz sobie dam na łóżko, po prostu musiałam posprzątać, bo wiesz, wiecie, jacy rodzice są chyba. No, wiemy, wiemy. Przecież. Yy. Dobra. <clears throat> Ta będzie pusta środkowa. Dobra. Żeby po prostu było wiadomo, które jest koko, że ten odznaczone po prostu są. I jeszcze kurtkę. Dobra. <clears throat> Do twojego tu ten. <clears throat> Z jakimi ty spałaś? E, z tym i z tym, więc lama musisz mi zejść, bo ja z tym spałam. E, a to są takie misiaczki do zabawy. Szczotka moja to... To, dobra. Ja wzięłam tego. Okej, okay, i to są nasze plecaki do, do tego, do szkoły i przedszkola. Dobra. Dobra, a ogólnie tutaj macie dla piesków. Dla pieska, no i dla tej lamy, czy jakiej tam. A tutaj są moje poduszeczki. Okej, to co, bawimy się? No dobra. To się bawimy, czekaj. A ja wezmę tylko, ja tylko, to ja wezmę moją poduszkę. A wiecie co, ja wezmę sobie... Dobra, możemy zaczynać zabawę. Dobra, dali nam tutaj już takie niby biurko. No niby biurko. Takie niby biurko, bo ono z krzesła, ten stół. Dobra, chodźmy. E, to, dobra. Um, Okej, tutaj mamy jakieś... O, dobra.
Yy, dobra. I tak tutaj mamy już poukładane i tutaj już y, małą będę usypiać. Y, ja się ogólnie przebiorę, bo wiesz, oni są bogaci, żeby nam nic nie tam nie gadali, że my jacyś inni jesteśmy. Mm, dobra, no to może to? Nie, to ubieram do pracy. To może to? Dobra, idealnie. I tutaj to wszystko tak. Gotowe. E, dobra. <clears throat> E, proszę. Masz malutka. Ten jest wygodniejszy na spanie. Proszę. Dobra. E, e, to w takim razie ja, no dobra, to może być. Jest w sumie takie, no wiesz, e, takie jakie ma być na piesie. E, dobra. <clears throat> To będziemy siedzieć w tym tak pokoju i nic nie robić. Nie no, chodźmy na jakieś atrakcje. Dzieci nie mają dzisiaj szkoły, dzisiaj jest piątek, to pójdźmy im. No w sumie racja. Dobra, chodź, idziemy. A i ogólnie widzowie, chciałam wam powiedzieć, że grupa w Roblox będzie za niedługo. Najpierw muszę coś takiego kupić, Robuxy, żebym mogła po prostu zrobić tą grupę w Roblox. I jak zrobię tą grupę, to stworzę, zrobię też sklep z ubraniami, tak jak obiecałam wam. I no i na tysiąc subskrypcji te Simsy będą za niedługo ogólnie. Zrobię tylko swoją rodzinkę. No i jak zrobię swoją rodzinkę, to wtedy, to wtedy będzie filmik z właśnie Simsów. I no i w sumie to tyle z wiadomości. Dobra, ciąg dalszy historyjki. Okej, idźmy.
Dziewczynki, chodź, idziemy na jakieś atrakcje. Dobra, idziemy. Ale wy dziewczyny się ubierzcie jakoś. A nie. Gdzie wy macie swoje ubranie? O, dobra, tutaj. Y, mm, mm. Mm, mm, mm. Dobra, to może być. Ubieraj się w to. Dobra. Chodźcie dziewczynki, idziemy. Y, gdzie tam szafa? To jest ten. Y, dobra. Chodźcie, idziemy tutaj. Dziewczyny, chodźcie, idziemy. O, widzę, że ty się przebrałaś już. Y, no tak. Przebrałam się. Dobra, chodźcie. Idziemy. I ogólnie e, teraz mój kanał będzie oparty tak najbardziej o to, o Simsy, Toca Boca, Roblox, e, <clears throat> jeszcze pewnie czasami Fortnite. I w sumie to tyle z filmików. E, a z shortsy to będą takie rzeczy, które są po prostu popularne teraz. Dobra. Chodźmy. Cześć, cześć. Na razie właśnie ten. <clears throat> Pójdziemy może na jakieś atrakcje z dziećmi. Dobry pomysł. Idziemy po pieniądze, czekajcie. Dobra. Wpisuj, wpisuję kod. Mhm. Y, no dobra, no to bierz. Czyli wystarczy nam na atrakcję jeszcze jedną weźmiemy. To już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć tysięcy. <clears throat> Wystarczy nam. Pięć tysięcy aż? A co no, pójdziecie na jakieś atrakcje, jakie chcecie, nie będzie problemu. Ojejku. Dobra, to idziemy. Chociaż wiesz, co, może ja wezmę swoje pieniądze. Nie, no spokojnie, naprawdę. Nie przejmujcie się niczym. Weźmiemy te trzy tysiące, odłożymy tutaj. Ale się niczym nie przejmujcie, my tutaj wam pomożemy. Chodźcie, chodźcie, idziemy.
A no i takie rzeczy, które będę nagrywać, do tego jeszcze będzie Minecraft, czyli Simsy, Toca Boca, Roblox, Fortnite czasami i Minecraft, bo pewnie za niedługo zacznę taką serię y, prawdziwego życia z Minecraft. No ale dobra. Mm, ogólnie wszystkich innych informacji y, dowiecie się potem, jak, jak będzie pierwszy odcinek właśnie e, z, ten, ze Simsów lub z innej, z innej gry.